Dzisiaj będzie bardziej politycznie niż technicznie, a politycznie dlatego, że chcę Wam pokazać, w jaki sposób można wykorzystać Excela do próby przynajmniej zmiany zachowań. Mam na myśli oczywiście tutaj zachowania biznesowe, a konkretnie jest to, co Wam w dzisiejszym filmie pokażę, to takie trochę case study, które stworzyłam na podstawie mojej współpracy z klientem, który ma ogromne problemy z tym, że klienci, jego klienci mu nie płacą. On sprzedaje towary, niestety handlowcy sprzedają na przelewy, a nie na przedpłaty. No i wiecie, jak klient dostanie fakturę na przelew, to faktura dziwnym trafem często ginie. No i efekt jest taki, że po prostu tych faktur bardzo często nie płacą. Tam jest sytuacja w okolicach czterdziestu procent, że tych płatności nie ma. No więc sporo. I próbowaliśmy wszystkiego. Próbowaliśmy przekonywać tych handlowców za pomocą nagród, tłumaczyliśmy im, dawaliśmy jakieś fajne premie za dopilnowywanie płatności, ale jakoś nic nie działa. No i pomyśleliśmy, że skoro nie marchewka, no to spróbujemy kij. No i to, co ja Wam dzisiaj chcę pokazać, to jest taki bardziej kijaszek niż kij, e, ponieważ chciałabym w Excelu spróbować e, stworzyć taką wizualizację, takie narzędzie, które tych handlowców by jakoś przekonało do tego, że no może jednak na te przedpłaty sprzedawajmy, a, a nie na przelewy. Funkcjonalności, których użyłam w tym rozwiązaniu, są bardzo proste. Tu nie ma jakiegoś rocket science, no ale wszystko po to, żeby osiągnąć pożądany cel. O co chodziło w zadaniu? Chcieliśmy z takich danych, jakie tutaj są, jakoś przekonać handlowców, żeby sprzedawali na przedpłaty. Najpierw zapłaćcie, a dopiero później Wam wyślemy towar, a nie na przelewy. Dlatego, że okazuje się, że w tej firmie tutaj, z której mamy sobie dane, no niestety handlowcy bardzo często sprzedają na przelewy, no bo wiadomo, jest to dla klienta zdecydowanie bardziej opłacalne niż przedpłata. Takie były dane, jakie tutaj widzimy. Mamy kolumnę, ile klient zapłacił, ile zostało do zapłacenia. No i na tej podstawie możemy stwierdzić, czy faktura jest zapłacona, czy nie. Przy czym ja myślę, że sensownie będzie stwierdzić, że faktura została zapłacona wtedy, kiedy zostało równa się zero. I najpierw Wam pokażę Wasze pomysły. Tutaj mam pomysł Krzyśka. Krzysiek zrobił wizualizację na wykresie i zobaczcie, że tutaj Krzysiek wykorzystał, wykorzystał właśnie tę informację o tym, jaka jest płatność dla konkretnego typu płatności, tak, sposobu płatności. No i się okazuje, że niestety, ale właśnie zobaczcie, na kilka z tych przelewów w ogóle nie ma płatności żadnych. Największe płatności oczywiście są w tych dwóch rodzajach gotówka zapłacona, zakładamy, że one czymś tam się różnią. No i, i tak naprawdę to jest sto procent płatności, tak? A wszelkie pozostałe sposoby, nawet gotówka pobranie, czyli gdzie teoretycznie klient powinien zapłacić od razu, kiedy dostaje towar, no niestety te płatności wcale super nie wyglądają. Więc to pokazuje, pokazuje jaki, jaka jest relacja płatności do sposobów płatności. I to jest pomysł numer jeden. Pokażę Wam jeszcze pomysł Andrzeja. O, Andrzej też, Andrzej też zdecydował się na wykres i troszeczkę inaczej przedstawił, bo zobaczcie, że tutaj również mamy podział na te sposoby zapłat. Tutaj widać wyraźnie wartości tych faktur, prawda? Czyli jakby można porównać, że aha, tutaj wartość jest większa niż była na przykład, nie wiem, tutaj to w ogóle nie ma, ale powiedzmy o tutaj w przelewach na czternaście dni. Więc widać, że rzeczywiście najwięcej przelewów, jeśli już to chodzi z przelew siedem dni lub z opcją gotówka pobranie, przy czym płatności, jak wiemy, wcale dobrze tu nie wyglądają. No i mamy gotówka zapłacono, z tych przelewów korzysta zdecydowanie mało osób, mało klientów, no ale przynajmniej mamy stuprocentową płatność. Skąd wiem, że stuprocentowa płatność, że mniej procentowa płatność? Ano stąd, że mamy właśnie dwie kolumny, mianowicie pierwsza to jest um, ile klient wpłacił, a ile powinien był wpłacić. No jak one się równają, to znaczy, że jest dobrze. Natomiast oczywiście w tych, w tych sposobach przelew siedem dni i gotówka pobranie, których jest zdecydowanie najwięcej, no jak widać już niestety te płatności tak różowo nie wyglądają. Tutaj jeszcze Andrzej zaproponował wykres ten taki zielonkawy, wykres jakby ile procentowo łącznie wynoszą te wszystkie przypadki, że tak powiem. Także można, można tutaj sobie zobaczyć, no to oczywiście się pokrywa z ilością, z ilością tych faktur. A ja jeszcze pozwolę sobie pokazać właśnie swoją propozycję. Ja sobie pomyślałam tak, że mm, chciałabym to zrobić maksymalnie prosto. I tak, i stwierdziłam, że podzielę to rozwiązanie na takie jakby dwa etapy, to znaczy pierwszy będzie taki, żeby no, walił po oczach po prostu, tak? Niezapłaconych jest tyle, zapłaconych jest tyle. Stwierdziłam tutaj, że ten wykres, który będzie prezentował te zapłacone i niezapłacone, to będzie wykres kołowy. Dlaczego? Dlatego, że ja może ich nie lubię, specy od wizualizacji danych ich nie cierpią, natomiast ludzie bardzo je lubią. Zobaczcie, że my jesteśmy tymi wykresami bombardowani i je rozumiemy. One bardzo fajnie pokazują całość i części całości. Ja tutaj tych części mam tylko dwie. Są to niezapłacone faktury i zapłacone faktury. No więc powiedzmy, że jestem w stanie ogarnąć, który, który wycinek <laughs> jest większy, a który jest mniejszy, prawda? Więc powiedzmy, że te Że te niedociągnięcia wykresu kołowego tu nie są takie przeszkadzające. A propos kolorystyki, to też sobie właśnie pomyślałam, że żeby to było mega proste, to stwierdziłam, wrzucę, wrzucę takie najbardziej standardowe kolory, jakie są, że nie to czerwony, a tak to zielony. Takie trochę niestety zastraszenie. Zdaję sobie z tego sprawę. Te kolory nie są piękne, jakieś pastelowe, nie wiadomo co. One wręcz bym powiedziała, że nawet trochę rażą po oczach, ale szczerze, na tym mi zależało właśnie, żeby one raziły po oczach. To jest pierwsza część tego wykresu, tego raportu, bym powiedziała. A drugą częścią to jest właśnie raport szczegółowy. Tutaj również uznałam, że super będzie pokazać, jak wyglądają właśnie te kwestie e, konkretnych sposobów płatności. No i tutaj po prostu wylistowałam, jaka jest liczba faktur niezapłaconych, prawda, na jaką wartość one są i jaki procent stanowią, stanowią wszystkie niezapłacone w, w ogólnie tego typu fakturach przelewo-, przelewowych, o, w ten sposób. Tutaj jeszcze stwierdziłam, że dorzucę wykres tak, żeby znowu to, to co, co ciekawe, nie jest wykres, patrzcie, zobacz, pokazujący siedemdziesiąt jeden procent w porównaniu do stu procent na przykład, bo gdybym pokazywała te wartości, które mam w tej kolumnie na tym wykresie, no to sto procent zdecydowanie byłoby dłuższe. Natomiast ja stwierdziłam, że ja chcę pokazać udział tych fakt-, te, tej wartości konkretnie we wszystkich fakturach. No dobra, to teraz szybciutko, szybciutko, nie wiem czy tak szybciutko, ale pokażę, <laughs> jak coś takiego zrobić. Mamy dane w tabeli, w obiekcie tabela. Najpierw zacznę od tego raportu. Zrobię unikalne wartości ze sposobów zapłaty, na przykład skopiuję je gdzieś tutaj obok, kontrol V i usunę duplikaty, tak? Czyli dane, um, usuń duplikaty. Ok, e, moje dane nie mają nagłówków, jest ok, dobra. Czyli mamy tutaj unikalne sposoby płatności. Na razie niech one sobie będą tak, jak występują w danych, nie ma dla mnie to żadnego znaczenia. E, I teraz policzę, ile w ogóle było faktur niezapłaconych. Może tutaj sobie dam taki komentarz, niezapłacone. Później to będzie kwestia oczywiście dostosowania tego, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Natomiast na razie same liczby. Liczba faktur. Będę potrzebowała jeszcze wartość tych faktur, no i jakiś tam procent. I to sobie za chwilkę, za chwilkę zrobię. Liczbę faktur w ogóle na taki sposób płatności, niezapłaconych faktur jeszcze dodatkowo, policzę za pomocą funkcji licz warunki. Tak, zwykłe licz warunki, tutaj cudować nie będę. Chciałabym, żeby to były po pierwsze wszystkie faktury na przelew czternaście dni, czyli sposób zapłaty Ma być taki jak tutaj po lewej stronie. No i mają to być faktury niezapłacone. Faktury niezapłacone, no to mogę sobie rozpatrzeć tak, że zostało ma być większe niż zero. No i to są, i to są moje dane. To teraz spróbuję sumować wartość takich faktur, no czyli po prostu suma warunków. Suma, suma warunków. Będziemy sumować zostało, niech będzie. Najwyżej, najwyżej jedna, jak zmienimy politykę, to podmienimy <laughs> tą kolumnę. Co ma, ma być naszymi kryteriami? No po pierwsze sposób zapłaty, czyli, czyli tutaj sposób zapłaty ma być taki jak po lewej stronie, już trochę mi się nie mieści to na ekranie. I mają to być również niezapłacone faktury, czyli tam, gdzie zostało, jest większe od zera. Ok, no i to jest wszystko. Zaraz zobaczymy. Ok, kopiuję w dół. Może jeszcze jakieś formatowanie ładne i jest. No dobrze. Tak, myślę, że jednak to posortuję, czyli dane sortuj według P L N-ów i od największych do najmniejszych. Zatwierdzam. No i teraz to ładnie już tutaj jest posortowane. Ok, procent za chwilkę, za chwilkę, dlatego że chciałabym jeszcze się dowiedzieć, jak to wygląda ogólnie we wszystkich fakturach, czyli to będą wszystkie faktury z naszej, z naszego zakresu danych. Ja słuchajcie, tutaj w tym, w tym ćwiczeniu zakładam, że wszystkie te faktury, one powinny być już zapłacone. Ok, i znowu liczba faktur i złotówki mnie będą interesowały i liczba faktur w ogóle, wszystkich na konkretny sposób zapłaty, czyli zwykłe licz jeżeli sobie tutaj zrobię i tak będę sprawdzała w sposobie zapłaty i będę szukowała, szyk, Boże, szukała tego sposobu płatności. Ok, mamy dwadzieścia siedem, no i suma jeżeli wystarczy mi tutaj, żeby obliczyć, na ile powinna być zapłata. Najpierw kryteria, czyli sposoby zapłaty mają być takie jak po lewej stronie i sumować będziemy wartości brutto. Ok, dobra, czyli to są nasze dane, kopiuję. Teraz w tym procencie tutaj chciałabym zobaczyć, myślę, jakim procentem są niezapłacone we wszystkich, czyli po prostu we wszystkich tego rodzaju przelewowych fakturach. Czyli równa się to sobie podzielę przez to i skopiuję w dół. Skopiuję w dół i jeszcze format procentowy nadam. Ok, i mam, i mam procenty. Jeszcze tu będę potrzebowała jedną kolumnę na ten wykresik mój. Teraz jeszcze przydałoby się to podsumować, ile jest łącznie. Może bez tego. I alt równa się na sumę sobie wpiszę. Tutaj jeszcze jakiś format zrobię. Widzę, że czterdzieści jeden jest niezapłaconych faktur. Teraz pytanie, z ilu w ogóle? Też alt równa się.
E, ojej, nie ten skrót klawiszowy. Ok, z siedemdziesięciu jeden nie zapłacili nam czterdziestu jeden. No to wygląda bardzo słabo. Faktycznie nie jest to dobra jakaś sytuacja. E, jeszcze może szybciutkie formatowanie sobie dorzucę e, tego. Może w ten sposób zrobię podkreślenie dolne. Ok, no i już coś tutaj mi się klaruje. I teraz jeszcze właśnie, żeby pokazać, tak uzmysłowić handlowcom, że, że no słabo to wygląda, <laughs> to dorzucę właśnie ten wykres, wykres mini wykresik, czyli formatowanie warunkowe, gdzie zobaczę, jakim procentem jest ogólnie kwota niezapłaconych faktur przelewowych konkretnych w łącznej kwocie faktur. Czyli w ten sposób. O, tu formatowanie procentowe mi zostało, także, także super. I teraz to sobie jeszcze zamienię na paski danych, czyli narzędzia główne, formatowanie warunkowe, paski danych są tutaj, no i też jakiś tam czerwony kolorek sobie wezmę. I edytuję tą regułę, ponieważ chciałabym, żeby troszeczkę może była, była taka bardziej znośna. <laughs> Czyli tak, po pierwsze wejdę sobie do pokaż tylko pasek, no i ten kolor może, żeby był troszkę jaśniejszy, taki bledszy, powiedzmy, że taki. No, kliknij się. Ok, dobra. I ok, tak. No mam nadzieję, że to będzie czytelne, <laughs> tak powiem. Jak nie, jak się okaże nieczytelne, to oczywiście jest kwestia edycji, nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Ok, czyli tak wyglądałby raport. No oczywiście jeszcze dochodzi tutaj jakieś, jakieś formatowanie, by się przydało, tak żeby zwrócić uwagę na odpowiednie dane odbiorcy. Tutaj i, i może jeszcze bez tych kresek po środku bym sobie to zrobiła, czyli bez tego, ok. O, no i powiedzmy, że, powiedzmy, że, że, jest, że jest dobrze. Um, jeszcze to może pochylę i nadam taki sam format temu. Dobra, czyli, czyli to jest ta druga część mojego raportu. I jeszcze bym chciała taką roboczą informację dla wykresu kołowego, który za chwileczkę zrobię. Niezapłacone, a tu zapłacone. Ok, no i teraz tak, niezapłaconych to mamy tą wartość, a zapłaconych to będzie to minus to. Zrobię sobie tutaj może troszkę więcej miejsca na wykres kołowy z tych danych, więc ja sobie zaznaczyłam menu wstawianie, wykres kołowy. Tytuł myślę, że niech sobie zostanie, zapłacone faktury było ok. No, najpierw są niezapłacone, ich jest więcej, tak zakładam, e, czyli tak, żeby te kolory nadać, no mówię, ja się zdecydowałam na, na ten czerwony i zielony, żeby to było takie totalnie najprostsze w skojarzeniach. Ok, to zmienię kolor narzędzia główne e, i powiedzmy, że dam sobie ten, e, ten czerwony i tak samo zrobię z drugim. Zobaczmy, zadziałało. Dobrze, ale ten mi się zmienił, red, <laughs> jeszcze raz. O, ciach, ciach i ciach. Dobra, teraz Czerwony kolor. Dobra, teraz jest ok. Mogę go ciutkę powiększyć, żebyśmy tutaj lepiej to wszystko widzieli. No i teraz będę chciała dorzucić etykiety danych, tylko takie niestandardowe etykiety danych, bo te zwykłe, które są w, w wykresach, moim zdaniem zrobią za małe wrażenie, <laughs> więc ja posłużę się tutaj zwykłymi polami tekstowymi, które po prostu zmodyfikuję i tyle. Czyli menu wstawianie, wybiorę sobie, że chcę wstawić, o Jezu, nie obrazy, tylko kształty i pole tekstowe. U mnie domyślnie ono jest taką kolorową ramką, natomiast zaraz sobie to zmienię. I tutaj chcę po prostu napisać nie. Formatowanie kształtu będę tak, wypełnienie kształtu, brak wypełnienia, kontury, brak konturu i jeszcze w efektach kształtu niestety zobaczcie, że widać cień. To nie ma cień na sobie, a ja tego nie chcę, więc wybiorę, że cień, żeby był brak. I to jest zwykły teraz plain text, <laughs> nic, nic, nic nadzwyczajnego. Jedyne co to będę sobie teraz to dostosowywała, czyli tak, czcionkę zrobię większą, kolor wybiorę ten sam, co wycinka i mam wielkie nie, no powiedzmy, że jeszcze mogę nawet pogrubić jak trzeba. Jeszcze tylko zobaczę, ok, rusza się z wykresem, to najważniejsze. Teraz sobie to skopiuję, kontrol C, kontrol V i takie samo będzie dla tak, dla tak, tylko podmienię oczywiście treść, tak, i kolor też będę chciała mieć, narzędzia główne na przykład, też będę chciała mieć zielony kolor. Teraz będę chciała nanieść na to wartości tej sprzeda- wartości sprzedaży na te faktury, tak? Czyli znowu kopiuję sobie pole tekstowe, wklejam tutaj pod spodem i równa się, bo będę chciała, żeby w tej etykiecie wyświetlona została wartość niezapłaconych faktur, czyli wskazuję, zobaczcie, komórkę w arkuszu, Excel automatycznie dorzucił mi do niej formułę podbierającą te dane. Zatwierdzam i mam wartość. Niestety zmienia formatowanie, więc jeszcze raz, aha, ale zaraz, może spróbuję sobie malarzem formatów to zrobić przecież. Czyli tak, malarz formatów, udało się, czy się nie udało? O, udało się, jak cudownie. I tak samo zrobię z, z tym drugim, kontrol C, kontrol V, o, powiedzmy, że gdzieś tutaj i tak samo równa się i wskazuję wartość zapłaconych, czyli te siedemnaście tysięcy, komórka u mnie K dwadzieścia dziewięć. Zatwierdzam i znowu spróbuję sobie skopiować format z tego obiektu, czyli kopiowanie formatu malarzem formatów i jest. No i trzeci element to jest procent. Obliczę sobie zwykły procent, czyli jakim procentem są niezapłacone faktury w, we wszystkich fakturach. Blokuję F cztery. Enter, kopiuję w dół i to są moje procenty. Oczywiście ja to chcę mieć jako procent, więc tak sobie to sformatuję. No i znowu kopiuję pole tekstowe, kontrol C, kontrol V, Ok. No i spróbuję znowu pobrać wartość z komórki, równa się, to są niezapłacone, czyli te górne, Enter, pięćdziesiąt osiem procent i znowu skopiuję sobie format tego, czyli malarz formatów i jest pięćdziesiąt osiem procent. I to samo robię z siedemnaście tysięcy i znowu malarz formatów. Chociaż chyba nie chcę takiego samego formatu. Powiedzmy, że będą to troszeczkę, będzie to troszeczkę mniejsza czcionka i powiedzmy, że pochyła. O, czyli czcionka powinna mi wyjść szesnastka. Tak samo zrobię oczywiście dla nie. Szesnastka pochylona. Ok, dobra. No i powiedzmy, że jest tak, może bez, może bez pogrubienia jeszcze, żeby to aż takie ważne nie było. I może w sumie to też bez pogrubienia. No, kwestia już tutaj estetyki, zastanowienia się, co będzie, co będzie najlepsze. Ok, jeszcze tylko jedna rzecz. Usunę legendę. Nie potrzebuję legendy, bo już tak wyraźna ta legenda jest, <laughs> że naprawdę jest ok. I jeszcze zmienię ustawienia tego, tego wykresu tak, żeby mój wykres nie zmieniał się, jak będę przesuwała komórki pod spodem. Czyli teraz dzięki tej opcji mogę sobie tutaj zrobić więcej miejsca. Powiedzmy, że tyle się uda. Ok, no i zmieścił mi się tutaj mój wykres. No dalej to już kosmetyka, tak sobie myślę. Ja proponuję coś takiego. Zobaczymy. Oczywiście jak zwykle wszystko <laughs> zależy od tego, z jakimi ludźmi mamy do czynienia, co na kogo zadziała. Bo na jednych trzeba bata, a na innych marchewkę.